Ile koni mechanicznych i ile newtonometrów?
Ile to cudo ma koni?
To jest taka idealna struktura do siania.
Ile masz gwarancji, jak kupujesz traktor? Czy wszystkie substancje na wszystkie rodzaje roślin można stosować?
Jaka część jest wspólna dla wszystkich motocykli?
Na co chorują rośliny?
Po czym stwierdzasz, że to jest profesjonalny warsztat?
To co robimy teraz w takim razie?
Najlepiej działać zapobiegawczo. Największym fanem to ja jestem ELATUSA ERA. To jest zabieg stosowany później.
Poczekaj, poczekaj. Fanem? Co to znaczy? Dlaczego?
Fanem, bo, bo najbardziej wierzę w jego skuteczność i w to, że zostanie w portfelu więcej pieniędzy. <laughs> Teraz rolnictwo polega na kalkulowaniu, co się bardziej opłaca. Czasami kupując droższy produkt, potem w efekcie końcowym uzyskujemy lepszy plon i nie można oszczędzać na środkach ochrony roślin. To jest, to jest tak jak oszczędzanie na lekarstwach.
Czy wszystkie substancje na wszystkie rodzaje roślin można stosować?
Są normy zawarte w etykietach. Nie wszystkie substancje na wszystkie rośliny działają, bo <laughs> może być tak, że zadziała jakieś szkodliwie.
Jakim sprzętem ty dysponujesz? Pierwsze, co się rzuca w oczy, to wielkość. <laughs> Ile gospodarstwo hektarów?
Niecałe sto trzydzieści hektarów.
Rozumiem, że wielkość pozwala zaoszczędzić czas.
A ja jestem w stanie go opróżnić w godzinę.
Jaki areał jesteś w stanie ogarnąć za jednym razem?
Za jednym napełnieniem jestem w stanie zrobić piętnaście hektarów.
piętnaście, to ile to ma litrów?
trzy tysiące. Jak leję pod korek, to trzy tysiące wchodzi.
No to na bogato. Ale to jest chyba największy sprzęt tutaj w tym garażu. Ile to cudo ma koni?
dwieście sześćdziesiąt cztery dokładnie.
dwieście sześćdziesiąt cztery konie.
To kilka twoich motorków.
Ale zobacz, mój motor taki jest, a to ja tu jest, do koła nie dorastam. <laughs> To kiedy ostatnio byłeś na zawodach żużlowych?
No trochę wstyd się chyba przyznać. Ze dwa lata?
Dlaczego? Dwa lata?
Dwa lata, no.
A na sparingu kiedyś byłeś?
Na sparingu nie byłem nigdy.
No to zobaczysz, jakie tam są emocje. Lecimy na stadion.
A, zapraszasz mnie? Wow.
No, tak to wygląda. Bardzo podobne do tego, co na zawodach, ale bardziej na lajcie. Zawodnicy sobie sprawdzają, testują. Z perspektywy kibica już widziałeś chyba zawody, nie? No to teraz musimy się przejść tam, gdzie dzieje się najwięcej. Tam, do parku maszyn. Jedziemy?
Idziemy!
No, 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 no to przyszliśmy w najciekawsze miejsce. Park maszyn to jest miejsce, gdzie dzieje się najwięcej.
No, ale tutaj to bardziej pracują mechanicy, ty bardziej pracujesz chyba na torze, co?
Pracowałem, tak, ja już nie jeżdżę, zajmuję się komentatorką. Tutaj jest praca wszystkich ludzi. Na kogo byś nie spojrzał, to nie ma osoby, która jest po nic. Tutaj każda z tych osób ma jakieś zadanie określone i każda z tych osób odpowiada za coś. Nie ma tutaj niepotrzebnych osób, jest to wszystko tak okrojone regulaminowo, żeby nie było tutaj jakichś zbędnych, postronnych ludzi. Teraz znajdujemy się w najwyższym punkcie stadionu. Jako że mamy sparring, nie tak oficjalne zawody, to wejdziemy na chwilę. Ho, pokażę ci coś. To jest miejsce dowodzenia. Stąd widać cały obiekt. Jak widzisz, paleta przycisków, telefon, który chyba nigdy nie zostanie wyeliminowany.
Sprawdzimy.
No i podgląd na start. Sędzia zawsze ma do dyspozycji wszystkie kamery. Kawałek obok siedzimy my. Zobaczysz, mamy bardzo, bardzo podobne miejsce. Jest to bardzo podobne pomieszczenie do sędziego, tylko usytuowane troszeczkę w innym miejscu. Teraz jest tutaj pusto, ale kiedy wchodzi telewizja, ten blat się cały zapełnia. Tak jak widzisz, no miejsce fajne, ale tych nowoczesnych stadionów jest jeden mankament.
Aha.
Gdybyśmy byli na zewnątrz, byśmy słyszeli dźwięk ryk motocykli, które teraz się grzeją, a minusem tego niestety jest to, że nie ma tego klimatu, nie ma tego czucia, dlatego na słuchawki musimy prosić zawsze wóz, żeby nam przekazał dużo dźwięków związanych z otoczeniem, z motocyklami, bo, bo żużel to hałas, a jak nie ma hałasu, to jest nudno.
Ale ty jeździłeś tylko na, na, na stadionach, czy, czy gdzieś indziej jeszcze jakiś?
Dla Syngenty jeździłem po wszystkim. Z Syngentą jeździliśmy i po polu, i po kałużach.
Po wodzie też?
<laughs> Dawaliśmy radę.